Wilno to miasto, które łączy sześćset lat historii i tradycji z nowoczesnością. Urokliwą starówkę wpisaną na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO z dzielnicami finansów i biznesu. To ponad półmilionowy tętniący życiem organizm, stolica i duma Litwy. Jej gospodarcze, kulturalne i naukowe centrum. W latach zaś dwudziestych i trzydziestych minionego stulecia Wilno było znaczącym miastem nauki i kultury w odradzającej się po ponad stu latach Rzeczpospolitej Polskiej. Jej symbolem stał się wskrzeszony polski uniwersytet, Uniwersytet Stefana Batorego. dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Józef Piłsudski na czele polskiego wojska wkracza do Wilna. To jedna z pierwszych polskich operacji wojskowych trwającej wojny z bolszewikami. Polska ludność miasta nie kryje swojego entuzjazmu. Spełniają się marzenia o powrocie do Rzeczpospolitej. W tym czasie w mieście już od kilku miesięcy działa Społeczny Komitet Powołania do Życia Polskiego Uniwersytetu. Jednak dopiero decyzja naczelnika państwa o powierzeniu misji tworzenia uczelni Ludwikowi Kolankowskiemu, młodemu historykowi posiadającemu zaufanie Piłsudskiego, nadaje sprawie właściwy bieg. Kolankowski jeszcze wiosną, w trakcie jednego ze spotkań w Ministerstwie Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, jasno zadeklaruje.
W imieniu pana naczelnika państwa proszę pana ministra o przyjęcie do wiadomości, że w jesieni bieżącego roku będzie w Wilnie otwarty pełny uniwersytet ze wszystkimi wydziałami.
Zadanie wydawało się niewykonalne. W krótkim czasie Kolankowski musiał znaleźć i doprowadzić do używalności budynki, w których uniwersytet miałby funkcjonować, ale co jeszcze trudniejsze, musiał znaleźć chętnych do objęcia katedr powstającej uczelni. W swoich staraniach mógł liczyć na tych, którzy już wcześniej działali na rzecz odtworzenia wileńskiej uczelni. Chirurg profesor Józef Ziemacki, przymierzany do roli pierwszego rektora odrodzonego uniwersytetu, prawnik Alfons Parczewski, który w późniejszych latach obejmie stanowisko rektora, lekarz Stanisław Władyczko, przyszły prodziekan Wydziału Lekarskiego i jeden z najwybitniejszych polskich artystów tego okresu, Ferdynand Ruszczyc. Przemierzali Polskę w poszukiwaniu sprzymierzeńców w walce o polską uczelnię w Wilnie.
Dziś niezwykła atmosfera i klimat miasta przyciągają do Wilna każdego roku ponad milion turystów z całego świata, a Uniwersytet Wileński jest uznaną marką w skali europejskiej. Sto lat temu otrząsające się z wojennej zawieruchy miasto i możliwość pracy w dopiero powoływanej do życia uczelni niejednokrotnie nie przekonywały pracowników naukowych do przenosin. Na pracę w Wilnie zdecydowali się przede wszystkim polscy naukowcy z dawnego zaboru rosyjskiego, związani z uczelniami z Petersburga, Moskwy, Kijowa i Charkowa. Przybyłych naukowców spotykała w Wilnie sympatia i szacunek mieszkańców miasta. Pisarz Antoni Gołubiew, wilnianin i absolwent Uniwersytetu Stefana Batorego, po latach pisał:
W Wilnie być profesorem znaczyło coś więcej niż mieć mitrę książęcą. Był on niby członek domu królewskiego, z tą poprawką, że to nie była czcza cześć dla tytułu, lecz dla wiedzy i dla charakteru.
Poza kadrą uniwersytet potrzebował jeszcze swojego miejsca na mapie miasta. Rozległy kompleks zabudowań uniwersyteckich zajmuje znaczną część wileńskiej starówki. To miejsce, które dziś, tak jak setki lat temu, służy przede wszystkim nauce. Kompleks powstawał i zmieniał się na przestrzeni czterech wieków. Jego ostateczny kształt i forma to efekt modernizacji z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Malownicze dziedzińce, Kościół Świętych Janów, w którym odbywają się najważniejsze wydarzenia uniwersyteckie, czy aula kolumnowa z niezwykłym zwieńczeniem frontu, przypominającym nakrycie głowy Napoleona, to dziś nie tylko budynki współczesnego Uniwersytetu Wileńskiego, ale też atrakcje turystyczne miasta. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku kompleks ten stał się siedzibą uniwersyteckiej administracji, biblioteki, a także wydziałów teologicznego i humanistycznego. Większość budynków znajdowała się jednak w opłakanym stanie. Pełny blask odzyskały dopiero pod koniec lat dwudziestych. Budynki pozostałych wydziałów, instytutów, pracowni rozsiane były po całym Wilnie i jego okolicach. Wśród nich znalazły się między innymi Kolegium Adama Czartoryskiego, gdzie mieścił się Wydział Matematyczno-Przyrodniczy, dawna szkoła chemiczna, w której swoje miejsce znalazły zakłady chemiczne, Pałac Sapiehów na Antokolu, w którym funkcjonowała klinika oczna, czy dawne zabudowania pobernardyńskie, zajęte przez Wydział Sztuk Pięknych. Wilno po blisko stu latach przerwy znowu stawało się miastem uniwersyteckim.
Wszyscy byli przejęci tym, że uniwersytet powstaje na nowo. Lud prosty mówił o tym jakby o jakimś wielkim święcie. Z wyrażeń tych prostych ludzi bił tak głęboki patriotyzm, tak wielkie przywiązanie do Polski i taka miłość do tej instytucji, że tłumaczyć ją sobie mogę tylko wrodzoną u tych ludzi głębią uczucia i wspomnieniami tradycji dawnego Uniwersytetu Wileńskiego.
To słowa profesora Michała Siedleckiego, który jedenastego października tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w trakcie uroczystej inauguracji roku akademickiego przyjął od naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego insygnia rektorskie i objął jako pierwszy zaszczytne stanowisko rektora Uniwersytetu Stefana Batorego w Wilnie. Odrodzony uniwersytet kontynuował tradycję Akademii Wileńskiej. Był uczelnią szerokoprofilową, na której obok wydziałów humanistycznego, teologicznego, matematyczno-przyrodniczego oraz prawa i nauk społecznych funkcjonowały także Wydział Lekarski oraz Wydział Sztuk Pięknych, w ramach którego prowadzono także kierunek architektura. W późniejszym czasie powstał także Wydział Rolniczy. Ledwie na młodym uniwersytecie rozpoczęto codzienną pracę, a już stawić musiał czoła kolejnym poważnym problemom. Jeszcze przed końcem roku akademickiego tysiąc dziewięćset dziewiętnaście tysiąc dziewięćset dwadzieścia uczelnia musiała przerwać swoją działalność. Prawnik Wiktor Sukiennicki, wówczas student pierwszego roku, tak wspominał ten okres.
Nienormalność naszych studiów nie polegała tylko na ich improwizacji. W dwudziestym roku zostały one przerwane przez wypadki wojenne, które spowodowały powszechne niemal włożenie przez studentów i studentki mundurów wojskowych.
Wojna polsko-bolszewicka na kilka letnio-jesiennych miesięcy zmusiła kadrę uniwersytetu do opuszczenia miasta, które na mocy porozumienia litewsko-bolszewickiego znalazło się w granicach Litwy. Przyszłość uczelni stanęła ponownie pod znakiem zapytania. Przerwa w funkcjonowaniu uniwersytetu trwała na szczęście zaledwie kilka miesięcy. Już na początku listopada uczelnia wznawia swoją działalność w Wilnie, zajętym przez polskich żołnierzy dowodzonych przez generała Lucjana Żeligowskiego. Ferdynand Ruszczyc, który pod koniec października wraca do miasta, napisze:
Niedawne przeżycia nasze nasunęły niejednemu z nas myśl, że z miastem rodzinnym, z krajem ojczystym wiąże nas najbardziej nie dobrobyt, nie wygoda i przyzwyczajenie, ale to, co jest najmniej uchwytne i realne, co się nie daje ani przetopić na korzyści materialne, ani nawet ująć w słowa.
Kolejne dwadzieścia lat funkcjonowania uczelni to okres jej stałego i stabilnego rozwoju. Liczba studentów wzrosła w tym czasie sześciokrotnie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku było ich ponad trzy tysiące. Wśród nich obok Polaków także Żydzi, Białorusini i Litwini. Mury Uniwersytetu Stefana Batorego opuścili między innymi późniejszy noblista Czesław Miłosz, premier rządu R P na uchodźstwie Stanisław Cat-Mackiewicz, rotmistrz Witold Pilecki, pisarze Józef Mackiewicz i Antoni Gołubiew, ale także wybitny poeta żydowski Abraham Suckewer czy malarz litewski Vladas Drema. Stale zwiększała się liczebność kadry naukowej oraz pomocniczej. Powstawały nowe obiekty dedykowane pracy naukowej i dydaktycznej. Obserwatorium astronomiczne, ogród botaniczny, prosektorium. Założono stację hodowli zwierząt i rozpoczęto budowę gmachu dla Wydziału Rolniczego. Pracownie i zakłady zostały bogato wyposażone. Rozwijała się też biblioteka uniwersytecka. Regularnie ukazywało się czasopismo Alma Mater Vilnensis. W trakcie inauguracji roku akademickiego tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego tysiąc dziewięćset trzydziestego ówczesny rektor, ksiądz profesor Czesław Falkowski mówił:
Uniwersytet nasz jest instytucją wielką, która bynajmniej nie stanęła u kresu swojego rozwoju, która wciąż rośnie, krzepnie, rosnąć musi, jeżeli ma spełnić szczytne, lecz bardzo ciężkie zadanie.
Rozwój uczelni zatrzymał brutalnie wybuch drugiej wojny światowej i zajęcie Wilna przez wojska sowieckie, a następnie litewskie. Dwudziestoletnią działalność Uniwersytetu Stefana Batorego w Wilnie zakończyło uroczyste nabożeństwo piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W kolejnych dniach kilkuset studentów wywieziono nad granicę łotewską, a kadrę profesorską eksmitowano z zajmowanych mieszkań. Kolejna fala przesiedleń miała miejsce w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Polski Uniwersytet w Wilnie przestał istnieć. Nieco ponad pięć lat później uczeni i studenci dawnego Uniwersytetu Stefana Batorego współtworzyli niemal wszystkie powojenne polskie uczelnie. Część z tych, którzy w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozstawali się na zawsze z wileńską uczelnią, dotarła kolejowymi transportami do Torunia. Miasta, gdzie, jak pisała w dniu przyjazdu przyszła profesor etnografii Maria Znamierowska-Prüfferowa, gotyk krzyżackich kościołów wydaje się surowy w swym pięknie.
Oprócz Znamierowskiej do Torunia dotarli między innymi Władysław Dziewulski, Konrad Górski, Wilhelmina Iwanowska, Tymon Niesiołowski, Edward Passendorfer i wielu, wielu innych. I to właśnie w Toruniu rozpoczęli kolejny etap swojego życia, współtworząc zupełnie nowy uniwersytet. Uniwersytet Mikołaja Kopernika.